Kochani, kochani, znamy już tytuł piosenki i piosenkę, która pojedzie razem z Marianną Kłos na tegoroczną Eurowizję Junior. Marianna Kłos wystąpi na tegorocznej Eurowizji Junior trzynastego grudnia w Tbilisi z piosenką Brightest Lights. No i powiem Wam, że ja przesłuchałam sobie fragment, który był mm, dzisiaj yy, na stronie z Tańca, Boże, Tańca z Gwiazdami, Pytania na śniadanie, więc mm, uważam, że piosenka jest dosyć ciekawa i ma szansę. Zresztą Marianna, uważam, jest bardzo charyzmatyczną wokalistką z ogromnym charakterem i myślę, że na scenie bardzo dobrze ogra każdy utwór, który dostanie. Jestem szczera i myślę, że tak naprawdę będzie. No i zobaczymy, jakie to da nam ostatecznie miejsce. Ja Was zachęcam, żeby, żebyście zapoznali się z tą propozycją i żebyście sami ocenili, czy ta piosenka ma szansę zawojować Eurowizję i czy Polska kolejny raz będzie na podium tego konkursu. Może wygra. Zobaczymy, czas pokaże. Eurowizja Junior za półtora miesiąca, więc jeszcze jest trochę czasu, aby dopracować cały występ, cały anturaż, który będzie na scenie, wszystko, aby było dopięte na ostatni guzik. Także trzymam mocno kciuki za Mariannę, za wszystkie przygotowania na występ. Piosenka moim zdaniem jest bardzo dobra, także piękny głos, piękna piosenka, piękny występ i będzie, mua, będzie podium. Trzymam za to kciuki. Napiszcie w komentarzu, co wy sądzicie o tym utworze, a my słyszymy się tradycyjnie już niedługo.